Michael Kerschbaumer ma wszystko pod kontrolą. Od 3:00 rano jest na nogach. Objechał już 90 gospodarstw. Gruby gumowy wąż służy do odpompowywania świeżego mleka z kadzi.
Das ist jetzt von gestern am Abend und heute in der Früh.
Zbierałem mleko wczoraj wieczorem i dzisiaj z rana.
Es gibt größere, kleine, ja.
Są większe i mniejsze kadzie.
Der größte, was ich habe, hat 2500.
Największa miała pojemność 2,5 tysiąca litrów.
Ja, das war.
Ten gospodarz produkuje 320 litrów mleka. Zarabia 140 euro za każdą dostawę. To dobry biznes dla mleczarzy żyjących na północ od przełęczy Brenner na granicy Austrii z Włochami. Sprzedają swoje mleko we Włoszech, w południowym Tyrolu. Tam ceny są wyższe niż w Austrii.
Ich glaube, dass die Qualität ausmacht.
To sprawa jakości mleka. U nas produkują mleko w o wiele mniejszych mleczarniach niż we Włoszech.
Weil bei uns die Bauern eher kleiner Zuchtkühe sind als hier drinnen.
To wpływa na jego wyższą jakość.
Das wirkt sich an der Qualität wieder.
Lukratywny interes prowadzony na austriacko-włoskim przygraniczu będzie zagrożony, jeśli Austria wprowadzi ostre kontrole graniczne. Mleczarze z północnego Tyrolu obawiają się korków spowodowanych długimi kolejkami na granicy.
Mich persönlich schon auch, weil wenn, dann müsste man ja alle Grenzen von Italien nach Österreich kontrollieren.
Dlaczego właśnie na przełęczy Brenner planuje się kontrole graniczne, to dla mnie zagadka. Jeśli już, to trzeba przeprowadzać kontrole na wszystkich przejściach granicznych między Włochami i Austrią.
Und dass man das aber nur am Brenner tut, das glaube ich, nicht wirklich wirkungsvoll und uns hier, wo wir mit der Milchtegel hin und her fahren, uns schmerzt das schon.
To, że będą się odbywać tylko tutaj, niczego nie daje. Bardzo ubolewamy z tego powodu. Dostawca mleka jedzie w okolice przełęczy Brenner. Na razie nie musi się obawiać przestojów na trasie, bo budki kontrolne nie są jeszcze gotowe.
Da fahren sind sie jetzt am Bauen.
Tam z przodu są już w trakcie budowy.
Da kann sein, dass sie so einen Container hinstellen zum Kontrollieren da.
Możliwe, że postawią tam kontener do kontroli granicznych. Pośrodku drogi widać już plac budowy.
Sieht man eh schon die Baustelle. In der Mitte rein.
Kontrole mają powstrzymać falę uchodźców. Kierowca tira próbuje to zrozumieć. Wie, że muszą być wprowadzone, bo za dużo uciekinierów przybywa do Europy. Ale plany wprowadzenia kontroli granicznej spowodowały ogromne oburzenie po włoskiej stronie. Mieszkańcy regionu są przeciwni ograniczaniu swobodnego ruchu osób i przewozu towarów w przełęczy. Sabina Drescher z południowego Tyrolu przyzwyczajona jest do dobrej koniunktury. Uważa, że płoty i zamykanie granic wywołają tylko niepotrzebny chaos.
Ich kenne das gar nicht so mit den Grenzen.
Nie wiem, co to granice. Nie mogę sobie tego wyobrazić.
Ich kann mir das auch nicht vorstellen, wie das sein soll, wenn am Brenner plötzlich ein Zaun steht.
W przełęczy Brenner nagle zostanie postawione jakieś ogrodzenie.
25-letnia studentka mieszka po włoskiej stronie w Bolzano, ale studiuje w Austrii, w Innsbrucku.
Ich habe eher Angst um die Menschen, die dann von weiter südlich kommen, was mit denen dann passiert, wie die behandelt werden, was passiert mit denen, die keinen Asylantrag stellen dürfen, wo kommen die dann hin?
Martwię się o ludzi przybywających z południa. Co się z nimi stanie? Jak będą traktowani? Jaki los ich spotka, jeśli nie będą mogli złożyć wniosku o azyl? Dokąd pójdą? Czy jest dla nich planowany jakiś obóz? Co będą robić?
Gibt es dann am Brenner ein Lager oder
Schaut er das an, das ist ja
Ojciec Sabiny opowiada, jak przez dziesiątki lat niemieckojęzyczni mieszkańcy południowego Tyrolu protestowali przeciwko granicy w przełęczy Brenner.
der verstorbene Franz Hitler und Kaserne, das ist der Selbst kein Wort auf gescheitert hat.
W tych czasach Włochy utrudniały swobodne przejście do Austrii. Odpowiedzią na protesty były bomby i przemoc.
Ne? Es haben viele dafür gekämpft, dass die Grenze verschwindet.
Wielu walczyło o likwidację granicy. Pewnego dnia faktycznie zniknęła, a teraz znów ma się pojawić, tyle że przemawiają za tym całkiem inne powody polityczne i historyczne.
Die ist dann tatsächlich auch verschwunden. Und wenn es jetzt wieder kommt, unter ganz anderen Vorzeichen, politischen und geschichtlichen natürlich, dann ist das schon sehr eigenartig.
To naprawdę bardzo dziwne. Na dworcu głównym w Bolzano Sabina wsiada do pociągu w kierunku Innsbrucka. Już na peronie widać funkcjonariuszy ochrony granic Włoch nie chcą pozostawić w rękach samej Austrii. Sabina przypuszcza, że w przyszłości także podróż do Innsbrucka będzie utrudniona.
nochmal mehr Kontrollen gibt, muss ich am Brenner umsteigen und werde dann später nochmal gestoppt.
Jeśli będzie więcej kontroli, będę musiała się przesiadać w Brenner, a później będę musiała jeszcze raz się zatrzymać. Moja podróż potrwa pół dnia.
Und dann brauche ich praktisch den halben Tag.
Tymczasem Michael Kirchbaumer dojechał do mleczarni w Sterzing. Na razie może przewozić austriackie mleko do Włoch. Zamknięcie austriackiej granicy to duża strata dla mlecznego interesu. Poza tym to nie rozwiąże problemu.
Das Problem muss man da lösen, wo es eigentlich ist.
Problem musi być rozwiązany tam, gdzie powstał, czyli nie u nas.
Und das ist nicht bei uns.
Jeśli uchodźcy dotrą do nas, to jest już za późno.
Ne? Aber wenn sie schon hier sind, dann ist meistens schon zwei Erdbeer.
Przy produkcji jogurtu Włosi i Austriacy pracują ramię w ramię, ale w kwestii polityki migracyjnej już takiej jednomyślności nie ma.
Und
Przedsiębiorcy liczą jednak na to, że ruch graniczny w przełęczy Brenner mimo wszystko będzie przebiegał bez zakłóceń.
Nimm mein Ding mit.